Witam serdecznie i zapraszam wszystkie osoby spod znaku barana na czytanie na miesiąc czerwiec 2024 roku. Na początku wyciągnę kartę z wyroczni Mądrość Wróżek i będzie to postawa. Energia główna, paź monet. Co odchodzi do przeszłości? Szóstka monet i dziewiątka kielichów. Co przyjdzie nowego? Wisielec i moc. Trzy karty na pracę i finanse. Wisielec, dziewiątka buław i szóstka pentakli. Trzy karty na rodzinę. Król buław, as mieczy i arcykapłanka. I trzy karty na miłość i relacje. Królowa kielichów, dwójka buław i król pentakli. Jeszcze karta rada na miesiąc czerwiec dla osób spod znaku barana.
Dziesiątka mieczy. I karta z wyroczni duchowych zwierząt. Zobaczymy, jak nam się to wszystko będzie łączyło. Skunks. Znaj swoją wartość. Zaczynamy. Tym razem zaczniemy od karty z wyroczni Mądrość Wróżek. Postawa. To przeczytam. Słowo kluczowe nastawienie. Jeśli to tę kartę wyciągnąłeś, z pewnością coś się za tym kryje. Przyjrzyj się uważnie temu, jak wyglądają Twoje relacje interpersonalne. Walcz o swoje prawa i ideały, ale uszanuj również opinie innych osób. To, co Tobie wydaje się oczywiste, nie musi być takie w odbiorze kogoś innego. Zajrzyj w głąb siebie i spytaj, co jest takiego we mnie, czemu muszę się przyjrzeć? W każdej sytuacji możesz albo działać, albo reagować. Czy gdy masz do przepracowania trudną lekcję, wpadasz we wściekłość? A może bierzesz głęboki wdech, centrujesz się i zastanawiasz, jak najlepiej zachować się w danej sytuacji. To ważne, aby wsłuchiwać się w swój wewnętrzny głos. On bowiem wie, że duch pragnie dla ciebie jak najlepiej. Po prostu poproś o pomoc. Pamiętaj, że na każdy problem jest jakieś rozwiązanie. Twoje własne wewnętrzne ja z radością podszepnie ci, co robić. Niekiedy rozwiązanie przychodzi pod postacią słów lub głębokich refleksji. Innym razem pojawia się przesłanie nakłaniające do pokładania wiary w to, że wszechświat kieruje energią wokół w taki sposób, aby zmanifestował się doskonały rezultat. Mamy tu do czynienia z ćwiczeniem się w zaufaniu i wierze. Wsłuchuj się we wszystko, co mówisz i myślisz przez cały dzień. Ilekroć pojawiają się negatywna myśl lub osąd, natychmiast zastąp je czymś pozytywnym. Pamiętaj, że to, na czym się koncentrujesz, przyciągasz do swojego życia, a zatem zachowaj ostrożność w swoich pragnieniach. Już sam uśmiech na twarzy generuje zmianę chemiczną w organizmie, która prowadzi do pojawienia się radośniejszych odczuć. Inni reagują na ciebie w sposób, który odzwierciedla to, jak się im prezentujesz. Pamiętaj, aby uniknąć osądzania samego siebie, innych czy sytuacji. Zbieraj fakty, proś o boską pomoc, a potem wsłuchuj się w to, co należy dalej zrobić. Dobrze.
I zaczynamy. Energia główna to paź monet, czyli energia poczucia bezpieczeństwa, stabilnej sytuacji materialnej, dążenia do sukcesu finansowego. Pokazuje, że będziesz pracowita, konsekwentna w działaniu. Dla niektórych osób może pokazywać zdane egzaminy lub jakieś propozycje zawodowe, a nawet jakiś nieoczekiwany przypływ gotówki. Co odchodzi do przeszłości? Tu mamy szóstkę monet i dziewiątkę kielichów, więc do przeszłości może odejść radość i satysfakcja, którą dawało Wam dzielenie się jakimiś dobrami z innymi lub też opiekowanie się kimś. Co przyjdzie nowego? Tu mamy wisielca i moc. A więc tak, pokazuje nam się czas zmiany perspektywy, zatrzymania się, wycofania i przyjrzenia się sobie, swoim przekonaniom i postawom. Będzie to czas bilansu, rozrachunku z samą sobą. Będziesz świadoma swojej wewnętrznej siły oraz swoich słabości i będziesz nad nimi pracować. Będziesz miała odwagę, żeby diametralnie zmienić swoje poglądy, które ci już nie służą. Praca i finanse. Tu mamy wisielca, dziewiątkę buław i szóstkę pentakli. Pokazuje nam się opóźnienie dotyczące wywiązania się z finansowych zobowiązań związane z pomaganiem komuś bądź też jakimś szkoleniem. Może to być również konieczność wstrzymania działań. Być może planowaliście jakiś wydatek, ale w tym miesiącu, żeby dobrze gospodarować pieniędzmi, musicie być ostrożni w ich wydawaniu. Rodzina. Tutaj mamy króla buław, asa mieczy i arcykapłankę. Pokazuje nam się, żeby zaakceptować i być wyrozumiałą co do nowego pomysłu osoby ambitnej i zawsze gotowej do działania. Lub też w waszej rodzinie może nastąpić przypływ energii i chęci do podejmowania nowych wyzwań, nowe pomysły, burza mózgów dotycząca na przykład wypoczynku na łonie natury gdzieś w odludnym miejscu. Miłość i relacje. Tutaj mamy królową kielichów, dwójkę buław i króla pentakli. Więc tak, pokazuje nam się wrażliwa, czuła i troskliwa kobieta, rozmawiająca, spędzająca czas lub też planująca jakieś podróże i wyjazdy z zadbanym i odpowiedzialnym mężczyzną. Druga opcja jest taka, że jakaś przychylna Wam kobieta będzie się zastanawiać nad realizacją jakiegoś przedsięwzięcia bądź planować jakieś działanie, które pomoże poprawić Waszą sytuację materialną.
Karta Rada. Dziesiątka mieczy radzi, żeby zaakceptować konsekwencje wydarzeń i skierować swoją energię na pogodzenie się z rzeczywistością. I jeszcze mamy kartę z wyroczni duchowych zwierząt. Skunks, znaj swoją wartość. Przesłanie wyroczni. Co jest dla Ciebie ważne? W co wierzysz? Czy pokazujesz światu najlepszą, najbardziej autentyczną wersję siebie? Duch skunksa przypomina, że możesz być dumny z tego, kim jesteś i co osiągnąłeś. Znaj swoją wartość. Nie każdy ma takie same poglądy jak ty, czy wyznaje takie same wartości. Możesz jednak iść przez życie z podniesioną głową, wiedząc, że wyrażając swoją integralność sprawiasz, że inni wyczuwają Twoją autentyczność i inspirują się nią. Bądź tym, kim naprawdę jesteś, a jeśli Twoja reputacja Cię wyprzedza, to dobrze. Masz wiele powodów do dumy, a skunks pragnie, byś był najlepszą wersją siebie, swoim prawdziwym ja. Dobrze, dziękuję bardzo. To by było na tyle. Zapraszam na kolejne czytania. Pozdrawiam, pa.